Cześć, z tej strony trener Łukasz. Widzimy się dzisiaj w klubie Palestra Warszawa i przygotowałem dla Was krótkie tipy, jak pracować z linami treningowymi, które mogą się przełożyć świetnie na budowanie wytrzymałości lokalnej w postaci obręczy barkowej czy też ramion oraz w treningu interwałowym, który może się przełożyć na zdolność do wykonywania krótkich, powtarzalnych tak zwanych sprintów, czyli krótkich i mocnych akcji, które będziecie chcieli powtarzać przez długość całej rundy. Ten trening tego typu właśnie interwałowy przełoży się bezpośrednio na tą specyfikę, co da Wam dzięki temu większe możliwości treningowe i pracę na wyższej intensywności treningowej. Teraz jaki jest protokół? Bierzemy liny. Praca będzie 8 sekund, all in, czyli wkładam cały maks. Pracuję sobie w różnych zakresach. Mogę pracować w ten sposób, mogę pracować w ten sposób, mogę pracować w ten sposób. Tutaj jest dowolny wachlarz, natomiast najważniejsze jest to, abyście pracowali przez 8 sekund maksymalnej pracy. Następnie 20 sekund luźnej walki z cieniem. Staramy się oddychać przez nos, uspokoić trochę tętno. Robimy takich 10 rund i następnie tych 10 rund powtarzamy trzykrotnie, ale z zaznaczeniem tego, że pomiędzy tymi 10 rundami a kolejnymi 10 rundami będziemy starali się znowu użyć oddychania przeponowego. Czyli siadam sobie w ten sposób, klatka piersiowa jest ładnie uniesiona, głowa jest wydłużona. W tej pozycji oddycham 2, 3, 4 sekundy przez nos i następnie długi, spokojny wydech ustami. Staram się maksymalnie uspokoić umysł, maksymalnie obniżyć tętno i następnie wchodzę znowu. 8 sekund pracy, jak najwięcej, jak najintensywniej, 20 sekund luźnej walki z cieniem, razy 10, kolejna przerwa, razy 10, kolejna przerwa. Dzięki temu na sparingach, w walce, czy też właśnie w zadaniówkach, gdzie musicie wykonać mocne, intensywne kombinacje wiele razy podczas treningu, ale one są krótkie, czyli trwają około od 8 do 10 do 15 sekund, zwiększą się Wasze możliwości wysiłkowe i myślę, że dzięki temu potrenujecie o wiele skuteczniej.